Dobra, czy wyście oszaleli? Jako społeczeństwo jesteśmy coraz bardziej świadomi, że zdjęcia możemy przerobić w dowolny sposób. Dowolny, jaki tylko sobie wymyślimy. Możemy je nawet ożywić, a dobre instrukcje dla A I tylko w tym pomogą i to już wiemy. I mam wrażenie, że z tej wiedzy nie wynika nic. Poza tym, że jest to kolejny impuls, żeby wrzucać swoje zdjęcia do mediów społecznościowych. Może trafiliście już w mediach społecznościowych na grupy do przerabiania zdjęć. I to, że starzy wrzucają tam swoje zdjęcia, ich problem. Ale naprawdę, mając świadomość, że takie zdjęcie może być przerabiane, nadal wrzucacie zdjęcia swoich dzieci, to ja wam szybko coś opowiem. Tu prosicie o dodanie wróżki zębuszki. Tu też. A wiecie, co robią predatorzy seksualni z takimi zdjęciami? Dodają tam gołych facetów tuż obok waszego śpiącego dziecka i totalnie zmieniają kontekst tego zdjęcia. Czy to stanie się na sto procent, jeżeli wrzucicie zdjęcie swojego śpiącego dziecka do internetu? No nie. Ale jak wsiadamy do samochodu, to nie spodziewamy się, że będziemy mieli wypadek, a mimo tego zapinamy pasy. Wrzucając zdjęcia do sieci, tracicie nad nimi bezpowrotnie kontrolę. Prosząc kogoś o edycję takiego zdjęcia, sprawiacie, że on zapisze je na swoim, nieznanym wam dysku twardym, a dodatkowo wrzuci je do narzędzia, do edycji zdjęć albo do narzędzia, które wykorzystuje do tego sztuczną inteligencję, których uprawnień nie znacie. Jako rodzice nie jesteście w stanie zapobiegać wszystkim ryzykom, ale jesteście w stanie je mocno zminimalizować. To dlatego właśnie, jeżeli jedziecie z dziećmi, to jedziecie bezpiecznie, a wasze dzieci na pewno mają zapięte pasy. Pomyśl, zanim udostępnisz.